Witam. Patrzcie, tu są jeszcze szczury do zabicia. Jeden. A, dobra, tequila będzie szybsza. To ten robot, który był w poprzednim odcinku, to jest związany z zadaniem też z Atomic Wrangler. Bo to jest takie zadanie, które z tego co wiem polega na tym, żeby znaleźć jakiemuś lekko... Wow, co to było? Lekko... Jak to nazwać? Pan jakiemuś zboczonemu typowi. Czy jak, no... O, bakery. A, zamknięte. Nie będę mógł sobie jakieś bułeczki kupić. Tutaj chyba nie ma żadnej innej lokacji. I ten robot to jest jedna z rzeczy, które on, że tak powiem, pożąda. Dosłownie i w przenośni. Chyba. Jakoś tak. Także... No. I jeszcze nie wiem, czy tam trzeba gula mu znaleźć, czy nie, jakieś takie coś. Ale nie będę tego zadania wykonywał, bo mi się po prostu nie chce. Dobra, spadamy stąd. Tak? Tequila? Dobrze mówię? Nie widzę tutaj żadnych innych wokoło A nie, bo jeszcze bym mógł zajrzeć gdzieś przy okazji, jak już tu jestem. Tutaj mam jeszcze dwie rzeczy. Jeden to jest stary fort Mormonów. A cóż to jest to? A to jest jakiś skrót, nie wiedziałem o tym. Wydaje mi się, że to był skrót po prostu tam na 90 A co to jest za koleś?
The pump is property of the king. You'll need to pay if you want it.
Co ty tu robisz, Taper?
The king controls the water pump. If you want water, you need to
Skąd pomysł, żeby pobierać opłaty za wodę?
If we let everyone run amok, the damn NCR would shut us down. Gotta have some way to regulate usage.
Dobra, spadam stąd. Co ciekawe, czyli trzeba płacić, żeby mieć wodę tutaj w Freeside. Jest beznadziejnie. <clears throat> I to jest normalnie ta lokacja, o której mówię, to jest stary fort Mormonów. Możesz tutaj zajrzeć. To jest siedziba tych uczniów Apokalipsy. Jedna z fajniejszych frakcji. Pozytywna dosyć. Tak na mój gust. A uczniowie Apokalipsy... Właściwie to dokładnie, niestety o nich to nie wiem tyle co o Legionie na przykład. O gór.
Howdy.
Pięknie. Czołem. <laughs> A to żeś mnie przywitał. Fantastycznie.
I've been around a while, currently working for the Followers as a gun for hire, but it's getting rather... Aside from protecting them from the occasional thug looking... The one researcher I liked who I could chat up about liquor got transferred. And the rest of the docs are pretty uptight about...
Czy coś ciekawszego masz mi do powiedzenia?
I joined up looking for a decent paying job. Granted, the pay's all right, but they won't let me kick back. They're worried the filthy drunkies in detox seeing me drink will cause an immediate relapse. I say they're rehab. I've been around long enough to observe the patterns of human behavior.
A propos schematów.
Physical and mental anguish are especially exciting, too.
Masz jakiś schemat broni? Nie masz. <clears throat>
Hey, who doesn't enjoy a little pinch and squeal every once in a while?
Idź stąd. <coughs> Aczkolwiek masz jakieś rady?
Feed a man a bullet.
Dobra.
You won't hear.
<laughs> Ja już spokojnie.
Morning.
Kulki to ja mam. <coughs> Sorry, naprawdę. Dusi. What the? Ej, stój bokiem. Stój, kurde, bokiem. Stój bokiem. A nie, to nie.
Are you here to drop off medical supplies? Leave them with the rest in the middle of the courtyard.
Jak możesz mieć takie włosy? A, ty jesteś normalnie lekarzem.
More than rough, it's a damn mess. Freeside townies are constantly picking fights with NCR civilians.
Aha, czyli tutaj jest...
Thugs and thieves are always looking for a victim. Freeside is in dire need, but no one has been man enough to step up. The followers can only do so much to stem the tide.
Zacznij od swoich włosów.
There is always something needing done. A few souls here in Freeside could be great assets to the community.
O, zadanie może będzie.
We need a regular supply of medicine organized, but the Crimson Caravan wants too many caps for what we need.
A.
Lastly, tensions between the townies and NCR tourists.
Do rzeczy, kobieto. Potrzebujecie sprzętu medycznego?
Rates of injury and illness in Free...
Czego potrzebujesz?
Med-X, Radaway, and Fixer are Freeside essentials. I can't pay you for any supplies you bring in, but I could discount the charge for...
Dobra, umowa stoi.
Just come see me when you...
Właśnie mam. Wygląda to, że potrzebuję stałych dostaw, to... Aha, okej. Aha.
So far, the Crimson Caravan won't cut us a deal. If you can convince them or some other merchant to work with us, I'll discount supplies to you.
Zadanie, niech się tutaj pojawi napis. O, jeszcze.
You might ask around at Mick and Ralph's, or go see the Garretts, though I suspect they're too busy poisoning Freeside to help it out.
A to Mickey Ralph. A, znowu u nich. Aha, aha. Teraz u nich jakbym był u Garretów, to na pewno udało... Tak, na 99%, bo właśnie kiedyś to zrobiłem, teraz sobie przypomniałem. Okej.
What do you want to...
Dobra, jeśli chodzi o sprzęt medyczny, to trzeba do Mika i Ralpha i do Garretów, tak? A jeśli chodzi o pomaganie ćpunom?
Yes, old Bill Ronte and Jacob Hoff.
A, i jeszcze karawana tam ta jakaś.
They're not going to kick their habits on their own.
Za dużo tutaj zadań normalnie jest w tym cholernym nowym Vegas. O, jest jakieś zadanie. Nie, ja nie będę wszystkich zrobił. Nie będę robił wszystkich, bo jest za dużo. Musiał... A ja te wszystkie zadania w cholernym nowym Vegas zrobił, to by z 20 odcinków mi zajęło. No, może trochę mniej. Ale no, jakieś jedno zadanie tutaj mi się zaznaczyło, to może je zrobię.
Old Bill Ronte is an exceptionally skilled machinist. He could fix the problem.
The Garretts hooked Jacob on chems when he was working for them. Ironic, since he used to homebrew detox chems. He's a natural chemist.
Powiem tak, mam plan. Właśnie sobie w głowie wymyśliłem, jak ona się tam pierdziła do mnie.
In Freeside, the drunks and drug addicts flock in and around the Atomic Wrangler.
Zaraz go powiem.
I'd start there.
<clears throat> Tak.
What?
Coś jeszcze... O, jeszcze ewentualnie...
The big man around here is the king. He has the most influence locally, and some of his crew haven't helped.
Okej, już wiem mniej więcej.
Some NCR soldiers have been bringing in supplies, but
Zaraz to podsumuję. Nara, czyli tak. Nawet mi nic nie powiedziała na do widzenia.
Morning.
<coughs> Wyjdę teraz z Nowego Vegas, nie będę robił tych zadań. I tak w końcu tu wrócę, ponieważ i tak mam zadanie jeszcze, oprócz tego, od tego ambasadora Crockera, także... Jak to teraz mógłbym zrobić? Planowałem, kurde, że pójdę tam. Że pójdę tam i tu, ale teraz nie jestem pewien, czy nie zmienić planu i nie pójść tam. A potem wrócę się tu, potem pójdę tam. Kurde, wszystko jest tyle możliwości, ludzie, że naprawdę nie wiem. Ale nie chcę używać, chcę jak najmniej używać fast travel, szybkiej podróży, jak tylko się da. Poza tym, dwa zadania od tej, znaczy dwa zadania. Po pierwsze, pomóc ze sprzętem medycznym tutaj. To można zrobić tak, pójść do Mika i Ralfa albo do Garretów. Do Garretów mogę pójść teraz, ponieważ oni mają dobrą, no kurczę, sorry, bo tu SMS zostałem i zostałem zamotany przez chwilę.
What's up?
No. Przysłużyłem się im i teraz oni mi mogą pomóc za darmo chyba. Tam jeszcze koleś, którym mogę pogadać, ale nie chce mi się. Potencjalny towarzysz. Oraz po drugie, zadanie z tymi jakimiś ćpunami, tak? Mamy jakichś dwóch ćpunów, tutaj chyba to już zadanie mam zaznaczone. Tak, i im jakoś pomóc, ale na razie to olewam, wychodzę z tego miasta, okej. Tak. O, to jest jakiś cieć, sprzedaje jakieś... Co to było? Nie wiem. Pomogę ci. Jakieś świństwo sprzedaje. Co to jest? Oris. Aha, bo to związane z gangiem królów. Dobra, nie będę się na razie w to mieszał. Teraz tak. Aha, ktoś wyszedł i dlatego taki dźwięk.
Wydaje mi się, że zrobię jednak... Kurde. <coughs> Że zrobię jednak wypad normalnie tam. <coughs> Sorry. Czyli na wschód, tak? Chyba tak zrobię, ponieważ zrobiłbym to zadanie z tymi boomersami. Aczkolwiek to też jest strasznie pokomplikowane zadanie. To nie jest tak, że pyk i zrobione, tylko jak tam pójdziemy, ja tam pójdę. Ciekawe, czy to by się dało wspiąć. Na 99% nie. No. Ojeju. Ja mam wyłączone takie niewidzialne ściany, jeśli coś takiego tutaj... A! Dobra. O kurde, jestem w środku. Nie wydostanę się teraz. No poważnie, nie wydostanę się teraz. O, żeż. Żebym musiał zrobić coś takiego. Tego nie było. I muszę sprawdzić, co tu jest napisane za SMS. Idę na wschód, tak? Dobra, wysłane. O, to nawet nie wiedziałem, że to jest tak blisko. To jest bardzo blisko, kurka. Jeśli chodzi o tych boomersów. To jest parszywe trochę. No, zaraz tu coś... Nie wiedziałem, że to są jako wrogowie zaliczeni. No dobra. Dwie krówki. Cóż to za szałas. Generalnie, okej, już tam widać kawałek drogi. Dosyć przeklęty, można powiedzieć. Generalnie, co to jest? Wow. Chata Fieldsów. Sprawdzić to trzeba, a tu nie ma żadnej książki. Tutaj ewentualnie, aha. Uuu, zaraz, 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 zaraz. To nie jest unikatowa wiatrówka. Znaczy to jest słaba broń, ale zawsze unikatowa. Nie planowałem wcale tego brać. Zaraz. Jakim kurde cudem ty wyczuwasz coś? A niech mnie. I jeszcze kapsel.
Co jest za tymi drzwiami? Pewnie te krowy zaczęły tutaj się... Nie, to jakiś błąd. Tequili coś się przewidziało. Znalazłem unikatową broń, która jest unikatową wiatrówką, która jest o tyle A zaraz. O tyle dobra. A nie, to nie jest... No jest unikatowa. Jest warta 500, wow. To sprzedam. Jest dużo większa szansa, znaczy nie. Większe obrażenie krytyczne w przypadku trafienia. To w sumie nie jest najgorsza broń, jakby tylko... To napisane coś na kolbie. Abilene Kit. Jeśli ma się bardzo wyszkolone, znaczy bardzo często trafia się trafienia krytyczne, to wtedy to jest całkiem dobra broń. Dobra, zrobię tutaj przerwę. Na razie.